Witamy w kolejnej rozmowie z cyklu przygotowań do Mistrzostw Kraju dwa tysiące dziewiętnaście. Jest dzisiaj z nami oczywiście gospodarz tego kanału Grzegorz Pacewicz
Witajcie.
oraz nasz dzisiejszy rozmówca, jeden z najlepszych klokerów, delegat Światowej Federacji Speedcubingu oraz członek zarządu P S S, Przemysław Rogalski. Witamy Cię, Przemku.
Dzień dobry.
Człowiek, dzięki któremu mamy P N-y w tym kształcie, jaki mamy.
Dzień dobry. No w sumie tak, przeforsowałeś z naszą kochaną federacją kształt limitów, więc jest to twoja duża zasługa.
Tak, o tym wspomnijmy.
No, taka drobna przepychanka z W C A T. Co to tam?
No cóż, od pół roku jesteś delegatem, ta kariera rozwija ci się bardzo dynamicznie, więc od tego zacznijmy. Jak się zmieniło twoje życie speedcubera, odkąd pełnisz tą zaszczytną funkcję?
No cóż, no patrząc po samych zawodach, no to i tak bardzo często byłem osobą funkcyjną, powiedzmy rejestratorem czy aktywnym człowiekiem w sędziowaniu, więc no nie jest to jakaś kolosalna zmiana, ale jest odczuwalna, jest większa odpowiedzialność. Ale poza tym radzę sobie w miarę dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie słyszałem jakichś wielkich narzekań na moje delegowanie, chociaż tutaj Adam się widzę uśmiecha, <laughs> bo czasami miewamy różne tutaj animozje. Aczkolwiek na szczęście nie było żadnych problemów między nami tutaj z tego powodu. No a poza zawodami zawsze jest ten dzień dodatkowy po zawodach, żeby sprawdzić wyniki, napisać raport. Poza tym w porządku.
No ale jak sobie jak sobie radzisz z tym, że no każdy delegat ma to na początku, że jednak w pewnym momencie stajesz się sędzią własnych kolegów, no bo znasz tych wszystkich ludzi, tak?
Nadal jeżdżę.
I czasami trzeba podjąć decyzję, żeby kogoś ukarać i tak dalej. Nie miałeś na początku z tym problemu?
Nie.
<laughs>
<laughs> No, ci, którzy,
Co za, co za bezlitosny człowiek.
ci, którzy mnie znają, wiedzą, zasada jest zasadą, trzeba kogoś z D N F-ić, no to trzeba z D N F-ić i nie ma co się z tym za bardzo czaić, po prostu tak jest.
No cóż, no, no fakt, no.
No tak.
Ale w sumie dobrze, no czasami tak jak mówisz, mamy jakieś różne zdania, ale no dobrze, że tutaj akurat stanowczy jesteś w wielu kwestiach, no i tyle, no i niech te zawody nam się ładnie rozwijają. Także tyle, powodzenia w dalszej części swojej pracy, twojej pracy i jedziemy dalej z tematem, nie?
O, o, dokładnie. A przed nami powodem naszego spotkania jest to, że spotykamy się właśnie przed Mistrzostwami Polski i rozmawiamy o różnych konkurencjach i my z tobą rozmawiamy o kloku. Jakie to twoje były w zeszłym roku osiągnięcia na P N-ach? Trzecie, drugie miejsce?
W zeszłym roku udało mi się zdobyć srebrny medal, czyli poprawić swoje miejsce w stosunku do dwa tysiące siedemnastego roku o jedno.
O właśnie.
No, w tym roku powtórzyć awans będzie dosyć ciężko, aczkolwiek zobaczymy.
Dlaczego? No to od razu wyjaśnij, dlaczego, czy tam młoda krew się znowu pojawia, która się burzy, jak to młoda krew, nowi zawodnicy?
Młoda krew, młoda krew jest, wiem, że jest, wiem, że niektórzy bardzo intensywnie trenują, aczkolwiek no, w wypadku moim i mojego awansu jest tylko jedna osoba, której tutaj muszę się bardzo, bardzo wystrzegać, czyli Wojciech Knot, który jest zdecydowanie najlepszym klokerem w Polsce w tym momencie.
Zdecydowanie. I jest rekordzistą świata.
No, już w tym momencie nie. Jest w tym momencie rekordzistą Europy.
Już nie? O, a co tam się stało?
No, pewien Chińczyk zrobił czas, zrobił średnio cztery cztery.
Ach, faktycznie. Okej.
Także no, to, to był ciężki <laughs> cios dla wielu osób. No ale rekord Europy nadal jest do wzięcia, szczególnie po tym, jak ostatnio wycofany został rekord z Rosji.
Okay. O, właśnie o tę sytuację mi chodziło właśnie.
Tutaj no, W C A nie ma w zwyczaju czaić się z usuwaniem wyników, jeżeli są bardzo duże nieprawidłowości na zawodach, co zresztą jest dobre, według przynajmniej mnie.
A czy możemy na chwilę wejść od kuchni, jak oni to wykryli? Bo to mnie ciekawiło, a w sumie was się nie pytałem. Czy to po zdjęciach, filmach?
Znaczy nie chcę tutaj jakoś bardzo głęboko wchodzić, bo to wiadomo delegackie kwestie, ale po prostu to było opisane w raporcie, że były różne sytuacje i tutaj jakby W R C razem z delegatem ustalili, jaka była właściwa wersja wydarzeń i zdecydowali, że wszystkie wyniki z kloka z tych zawodów po prostu zostaną usunięte.
Delikatnie. Rozumiem.
No niestety, decyzja decyzją, no tak trzeba to zaakceptować. Natomiast chciałem tutaj wrócić do tego, co już zacząłeś, a propos tej młodej krwi, że trenują zawodnicy.
Młodej krwi.
Ja tak patrzę sobie na ranking Polski w tym momencie i o ile Wojtek Knot, pierwsze miejsce jego raczej jest do przewidzenia, chociaż różne rzeczy już widzieliśmy, potem jest Hubert Hanusiak na drugim miejscu, ale ma bardzo stary wynik z dwa tysiące piętnastego roku. Potem jesteś ty i kto dalej?
Znaczy tutaj pozwolę ci, pozwolę ci się wtrącić do Huberta. Hubert ostatni raz na zawodach był na Polish Nationals dwa tysiące siedemnaście i od tamtej pory, że tak powiem, na zawodach go nikt nie widział. Więc no mam poważne wątpliwości, czy się pojawi w tym roku.
Mhm.
Zresztą to samo tyczy się siódmego w rankingu Wojciecha Włodarczyka. Jego najlepszy wynik też jest, tam, jest z tamtych zawodów i to były
Mhm.
dwa tysiące siedemnaście.
jego ostatnie zawody. Więc no tutaj nie sądzę, żeby chłopaki się pojawili, no ale nigdy nic nie wiadomo. Hubert, jeżeli by wrócił, no to na pewno byłby dla mnie, powiedzmy, przeciwnikiem o to drugie miejsce.
No ale
No dobrze, a z tych...
Szczególnie.
kto jeszcze? Ale kto jeszcze? Powiedz tutaj, o kogo masz na myśli? Bo ja, szczerze mówiąc, nie mając wiedzy, nie znając osobiście tych zawodników, nie widzę takich czarnych koni.
Ja też.
No mam tutaj przed sobą dosłownie ranking tegoroczny i możecie odnotować.
Mhm.
Na czwartym miejscu jest Mateusz Kotwica. Jego średnia nie jest może jakaś niezwy-, nie, jakoś niezwykle imponująca w porównaniu do tej czołowej trójki tegorocznej.
Mhm.
E, aczkolwiek wiem, że on w domu ma średnie długie, no na, pod-, na poziomie podobnym do mojego, może ciuteczkę słabszym.
Wow.
Okej.
Okej, tutaj mi się rankingi usunęły z monitora. E, poza tym mamy jeszcze Marcela Nycza, który po ostatnim czwartym miejscu w Byczynie zaczął mocno trenować.
Kto tam dalej?
Bardzo by chciał mieć podium, szczególnie na P N-ach. Poza tym jest Magda.
No i Patrycja, dwie dziewczyny.
Magda.
Między Mateuszem Kotwicą a Marcelem Nyczym są dwie e, fantastyczne zawodniczki, Patrycja Michalska i Magdalena Pabisz.
Super.
No chyba też trzeba poważnie je traktować w tym momencie.
Ależ oczywiście. E, no zacznę od Magdy, bo to jest... Nie jestem pewien, czy ona się w ogóle na P N-y wybierze w tym roku, ale jeżeli się wybierze, no to trzeba powiedzieć, że no ma szansę na to trzecie miejsce, bo robi progres niesamowity w naprawdę dużej liczbie konkurencji i Klok może nie jest jej główną konkurencją, ale progresuje z zawodów na zawody. No a Patrycja, nie wiem, czy trenuje obecnie, ale jeżeli miała w Lublinie średnią niskie dziewięć, gdzie liczyły jej, liczyła jej się siódemka i dziesiątka w tej średniej, no to jeżeli by potrenowała, no to spokojnie jeszcze nawet od teraz do P N-ów można zejść do niskich ósemek. A to mogą być czasy na podium.
Ale wiesz co, tak już jak, jak tak wspomniałeś o Magdzie i jej wszechstronności, teraz spojrzałem szybko w jej ranking. Kurczę, no faktycznie trójka dziewięć zero siedem, dwójka dwa pięćdziesiąt dwa, czwórka trzydzieści trzy sekundy. No praktycznie co się nie dotknie obecnie, to te rekordy są naprawdę mocne. W Pyrce, w Skubie to samo, nie? Hmm.
No, ciężko jej odmówić. Dużo trenuje, więc dużo progresuje.
To ja ci powiem, że jako organizator bardzo bym się cieszył, gdyby się jednak zapisała, no bo będzie też rywalizacja kobieca, no a i jest w Polsce teraz, no jak tą rywalizację zrobić, zawsze Karina wygrywała, no to byłoby ciekawie. No ale dobra, wróćmy do Kloka, bo tak trochę odszedłem na bok.
No właśnie. A to może odbijmy trochę w bok właśnie, bo co, co ty, Przemku, sądzisz na temat usunięcia tej konkurencji? Ponieważ ta konkurencja jest kontrowersyjna z racji tego, że no to nie jest twisty puzzle, czyli obracające się, tak? Znaczy obracające się, no nie widać tego, co tam się dzieje. I bardzo często pojawia się taki pogląd, żeby po prostu wywalić to coś.
No, Klok jest bardzo specyficzną konkurencją w W C A, jest czymś kompletnie różnym od pozostałych eventów praktycznie. Aczkolwiek no, moje poglądy na ten temat są stabilne od lat, zresztą łącz-, łączone z poglądem o równości konkurencji, przynajmniej w większości.
Wywalić.
Nie, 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 nie.
Ja jestem przeciwny.
Wywalić równo wszystko.
Jestem przeciwny wywalaniu w ogóle konkurencji w tym momencie. Jeżeli już coś zostało dodane, no to trudno, mamy co mamy, ludzie to trenują i tak naprawdę jakby się uprzeć, to jest wiele konkurencji, które można było powiedzieć, że albo są wtórne, albo są trudne do przeprowadzenia, albo mają, są bardzo mało, ten, bardzo mało popularne.
Mhm. Również wywalić.
I jakby chciało się to zacząć wywalać, to faktycznie można było wywalić praktycznie wszystko.
No, królowa jest jedna, ma kilkoro dzieci i to wystarczy.
No ale no cóż, no faktycznie tutaj się trochę z Przemkiem zgodzę, że faktycznie no raczej wywalanie konkurencji troszkę nie fair może było w stosunku do zawodników, choć przyznam, nie jestem fanem wielu konkurencji, akurat usunięcie fita, ja tam nie mam nic przeciwko, ale, ale no już jak są, to niech będą, no te, co, co
Tak. Ja też.
No, zobaczymy, czy usunięcie fita będzie miało miejsce.
pozostają, nie?
Tak, bo są dyskusje. A wracając do Kloka, w zeszłym roku Wojtek Knot mi powiedział taki bardzo ciekawy argument. Mówi, że to jest taka układanka, jedyna układanka, którą można intuicyjnie się nauczyć i że do niej nie trzeba żadnych jakichś tam abstrakcyjnych, trudnych metod, po prostu możesz to wszystko rozkminić samemu i że to jest jej ogromna przewaga nad innymi układankami. Mnie to bardzo, powiem szczerze, że mnie to przekonuje, nie? Że to jest, to jest jakiś walor tej, tej konkurencji.
No dokładnie, jakby Clock jako taka konkurencja niskiego progu wejścia do W C, do układania ogólnie byłaby bardzo dobra, no bo powiedzmy, że z osób, które uczyłem, no większość jednak były już speedcuberami w jakimś tam stopniu, no ale więcej niż, nie wiem, tam dziesięć piętnaście minut na naukę Clocka nigdy nie poświęciłem. A niektórzy, no tutaj przywołam oczywiście mój ulubiony chyba przykład, który, gdzie nauczyłem Michała Bogdana, naszego słynnego multiblindera, Clocka w ciągu jednej przerwy jeszcze w liceum.
No okej.
Więc jako konkurencja wejścia, nie wiem, chyba tylko piramidka jest na poziomie, na podobnym poziomie.
Okej.
No to skoro to jest tak prosta konkurencja do nauczenia i w sumie do potem wykonywania, to czemu jest tak mało popularna w Polsce?
Sprzęt.
No właśnie, o, o tym chciałem, żebyś powiedział.
Zawsze powtarzałem, że jedynym problemem Clocka jest sprzęt. Że powiedzmy, że gdy się dostaje nowego Clocka takiego chińskiego Lingao, no to układanie na nim jest wysoce nieprzyjemne.
Ja pamiętam, jak kilka lat temu, kto to był, Jux? Mofange chyba zapowiedziało, no za trzy miesiące wydamy Kloka.
Moju.
I od te, Moju.
To było moju.
A, to było Moju, nie? I od tego momentu chyba minęły już trzy czy dobre trzy czy cztery lata, a, a nie ma Kloka. Dlaczego?
Szczerze mówiąc, no nie wiem. Z drugiej strony można przypuszczać, że gdzieś tam co roku mamy te słynne dyskusje, wywalmy czwórkę blindem, piątkę blindem, kloka i fita. I przypuszczam, że niektórzy jeszcze by chętnie widzieli koniec Big Cube'ów, bo organizacja ich na zawodach czasami przyprawa, przyprawia o ból głowy. I być może Moyu się boi, że wypuści produkt, który nie będzie miał potem zbytu, jeżeli by coś wyleciało. Ale to jest jedynie hipoteza, a czemu? Możliwe też, że im po prostu nie wychodzi zrobienie dużo lepszego kloka i nie chcą wypuścić jakiegoś szajsu i zarzucili projekt. No. Jeśli chodzi o sprzęt, no to w tym momencie jest trochę osób, które robią to po prostu customowo i można od nich dostać dobry sprzęt, ewentualnie można też po prostu zrobić to samemu, jeżeli ktoś ma jakąkolwiek żyłkę. Szczerze mówiąc, w moim wypadku Clock to jest jedyna konkurencja, w której robiłem samodzielnie magnetyzację.
No,
O, i tutaj magnesy też weszły. Przepraszam, wszedłem ci w słowo.
znaczy ja chciałem po prostu dopytać o, o jedną rzecz, bo ty jesteś trzydziesty trzeci w rankingu światowym, Wojtek Knot jest czwarty, przed wami jest trzech e, Azjatów.
Proszę.
No to co, to wszyscy układacie na takich samych kostkach, w sensie tej samej firmy, tylko każdy sobie ją dostosowuje do własnych potrzeb?
Trochę tak jest. Znaczy, nie wiem, na czym układają obecnie Chińczycy. Możliwe, że oni mają jakieś nie wiadomo co, ale jest...
Na klokach od Moju.
<laughs>
<laughs>
No ale tak jest. Gdzieś tam coś tam słyszałem, że Tyran bodajże i Jacob mają jakieś nowe tajne techniki, ale to nic nie wiem, żeby to miało wielki wpływ na wyniki, przynajmniej u Jacoba.
Hmm.
<laughs>
A ja jako totalny amator tej konkurencji, no potrafię zrobić kloka, ktoś mi pokazał jakąś prostą metodę i usłyszałem taką rzecz, po, sprostuj mnie, jeżeli to nieprawda, że nie ma żadnych zaawansowanych metod na kloka, tylko wszyscy układają tym samą metodą.
Wszyscy układają praktycznie tak samo, to jest fakt, przy czym jeżeli chce się zacząć układać szybciej, to trzeba po prostu ustalić sobie kolejność wykonywania ruchów stałą, taką, która będzie wykorzystywała jak najmniej dolne pokrętła i taką, która będzie dla nas jak najwygodniejsza i w której
Mhm.
Mhm.
będziemy w stanie przewidzieć jak najwięcej tego, co będzie się działo dalej. No w kloku kluczowy, kluczowe jest i wykorzystanie preinspekcji, żeby zobaczyć jak najwięcej jest możliwe i wybrać jak najwygodniejszą opcję startu, a poza tym look ahead i to jest szczególnie z tego, co wiem u Wojtka kluczowe, on nie robi jakichś nie wiadomo jakich dziwnych rzeczy, po prostu układa zgodnie ze swoją kolejnością i patrzy do przodu i to działa, nie ma pauz.
Hm. No tak.
I to jest kolejny walor kloka tak swoją drogą, nie? Że tutaj właśnie nie ma nic tajnego, nie? Że tu można po prostu Tak układać. No dobra, wydaje mi się, że mamy tutaj już mniej więcej grupę faworytów.
No tak.
A powiedz, Przemek, co myślisz na, na temat formuły P N-ów? Co prawda jesteś organizatorem tych P N-ów, ale, ale mimo wszystko fajnie było poznać twoje zdanie na temat właśnie limitów takiej i takiej formuły imprezy, która zakłada, że najlepsi tylko są na takich mistrzostwach.
No cóż, to patrząc, że połowę tych limitów ustaliliśmy no, niemalże tym gronie, w którym siedzimy w tym momencie.
No ja, ja nie. Ja, znaczy to okej.
Wspierałeś nas duchowo, wspierałeś nas duchowo.
Duchowo was wspierałem, bo tak naprawdę to była wasza praca.
No jakby nie patrzeć, byliście tutaj odpowiedzialni za to, żebyśmy nie przeholowali z Adamem
Raczej tak.
i rozwiązywać ten spory między nami co do wizji. No ale no, nie mogę powiedzieć, że mi się nie podoba to, co się dzieje. Jakby mistrzostwa dla najlepszych to jest coś, co powinno być naturalne, przynajmniej według mnie. Nie wiem, czemu nie wszystkim się to podoba w W C A, no ale tak jest.
A skoro poruszyłeś temat, zaryzykuję takie pytanie. No już siedzimy w takim ciekawym gronie, więc yy, mówisz, że nie podoba się to W C A.
No.
A co myślisz o tym, że Mistrzostwa Polski czy Mistrzostwa Kraju powinny być dla zawodników tylko z tego kraju?
No właśnie.
Za. Kropka.
No właśnie, właśnie, właśnie.
No właśnie.
I to zasłoną milczenia zakończmy ten, ten wątek.
Znaczy ja tu się pozwolę troszeczkę rozwinąć, bo fakty,
No to dawaj, dawaj.
Proszę bardzo.
fak,
Liczyłem na to.
To jest twój czas.
faktycznie no tutaj w dyskusji padały różne argumenty i zawody zamknięte narodowościowo ciężko będzie przeprowadzić przez tutaj ducha i misję W C A. No zobaczymy, czy to się uda. W przeszłości się udało raz, zresztą Adamowi tutaj zrobić zamknięte Mistrzostwa Polski, więc kto wie, może się uda i drugi raz. Byłoby to fajne, zresztą jeżeli by się to udało i jakby udało się znaleźć trochę ludzi, którzy by to popierali, kto wie, być może zamknięte Mistrzostwa Europy kiedyś w przyszłości. Też nie ma w W C A za dużo ludzi z Polski, no bo tak naprawdę w strukturach poza delegatami jest tylko Jonek.
Tak.
I to, no, no, nie oszukujmy się, W S T robi znakomitą robotę, bo strona W C A robi się coraz lepsza, wywala się coraz rzadziej, ale no nie ma wielkiego wpływu na politykę W C A w sprawie zawodów.
Który jest w I T.
Ja mam nadzieję, że się uda, bo jeżeli nie za rok, to za dwa lata. A czy się uda, to zobaczymy.
No trzeba by, do, trzeba by dokonać desantu na W C A. Ja o tym ostatnio myślałem, nie? Ale ja się nie poświęcę, nie będę Konradem Wallenrodem, <laughs> że tak ujmę.
No cóż, no jest to potężna przede wszystkim, pamiętajmy, organizacja, to jest kilkadziesiąt krajów, ja nie wiem, to chyba osiemdziesiąt już ponad krajów łącznie, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, nie pamiętam, ale
Nie mam
Sporo.
naprawdę no, zasięg jest olbrzymi, struktura jest przepotężna, cały czas gdzieś tam wolontaryjnie to wszystko działa.
pojęcia.
No nie wszystko da się zmienić od razu, chociaż naprawdę to akurat to, że na Mistrzostwa Europy przyjeżdżają Amerykanie, czy na Mistrzostwa Polski przyjeżdża Szwed, no to mimo że lubimy tych ludzi, jest dość niezrozumiałe dla ogólnego otoczenia. No i tyle, nie?
Tak, nothing, nic personalnego. Jak to się mówi.
Dokładnie, dokładnie, oczywiście.
Szanowni Państwo, moim gościem Jadama był Przemek Rogalski.
No cóż, no żegnam się. Mam nadzieję, że nikogo nie uraziłem, nikogo nie pominąłem, a jak pominąłem, to przepraszam.
Co złego to nie ty.
I co? Tak, co złego to nie ja. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić wszyscy na P N-ach i że wszystkim pójdzie dobrze, łącznie z moją skromną osobą.
My Ci, Przemku, życzymy, też mam taką nadzieję.
I co?
Tak, papa, życzymy Ci, Przemku, co najwyżej jednego D N F-a, który nie zepsuje Twojej średniej, będzie najsłabszym ułożeniem.
Papa!
No i medalu oczywiście tak poważnie, także no cóż, do zobaczenia.
Medalu oczywiście. Jak najbardziej. Do zobaczenia.
Trzymajcie się, na razie.
Na razie, pa.